Pojawia się wewnętrzna cisza, ale nie jest to cisza kojąca. To raczej przestrzeń, w której słyszysz każdy własny lęk, każde pytanie bez odpowiedzi. W takich momentach łatwo pomyśleć, że Bóg się oddalił, że zostawił cię samemu sobie. A jednak to właśnie wtedy najczęściej rozpoczyna się najgłębsza przemiana. Psychologia duchowości mówi, że wzrost nigdy nie rodzi się w komforcie. Człowiek dojrzewa wtedy, gdy zostaje zmuszony, by zatrzymać się i spojrzeć na swoje życie bez filtrów. A trudny okres działa jak lustro, pokazuje to, czego wcześniej nie chciałeś widzieć. Twoje niezabliźnione rany, twoje niepewności, to, co odkładałeś na później, bo nie miałeś siły się tym zająć. Z perspektywy duchowej to właśnie ten moment staje się zaproszeniem. Nie karą, nie odrzuceniem, ale początkiem oczyszczenia i wzmocnienia. W takich chwilach Bóg często działa w ciszy. Nie daje natychmiastowych odpowiedzi, nie zdejmuje z ciebie ciężaru od razu. Zamiast tego pozwala ci poczuć własną bezradność. Nie po to, by cię złamać, ale byś odkrył, jak wiele potrafisz unieść, kiedy naprawdę mu ufasz. To jest ten etap drogi, w którym uczysz się patrzeć nie na to, co tracisz, ale na to, czego możesz się nauczyć. I choć często prosisz o światło, Bóg prowadzi cię krok po kroku w półmroku, abyś zrozumiał, że prawdziwa siła nie polega na kontroli, lecz na zaufaniu. Ten pierwszy etap trudnego czasu bywa najtrudniejszy. Człowiek próbuje jeszcze trzymać się tego, co zna, nawet jeśli to już nie służy jego duszy. Ale właśnie tutaj zaczyna się działanie Boga. Subtelne, delikatne, często niewidoczne na pierwszy rzut oka. Wewnętrzne napięcie, poczucie, że coś musi się zmienić, a jednocześnie lęk przed tą zmianą. To wszystko jest częścią procesu prowadzenia. A kiedy zaczynasz dostrzegać, że ta ciemność nie jest końcem, ale bramą do czegoś nowego, pojawia się pierwszy znak jego działania. Moment, w którym Bóg zaczyna usuwać z twojego życia to, co osłabia twoje serce. Kiedy człowiek zaczyna powoli wychodzić z pierwszego szoku trudnego okresu, pojawia się coś, czego często nie zauważamy od razu. Bóg zaczyna delikatnie usuwać z naszego życia to, co przez lata osłabiało nasze serce. To może być relacja, która od dawna nie przynosiła pokoju, praca, w której czułeś się wypalony, albo przyzwyczajenia, które tylko pogłębiały twoje zmęczenie. Na początku wygląda to jak utrata, a nawet kara. Ale z duchowej perspektywy często jest to pierwszy prawdziwy akt ochrony.
Kiedy coś znika, czujemy opór. Przywiązujemy się przecież nie tylko do osób, ale i do miejsc, schematów, pewnych obrazów siebie. Czasem nawet do cierpienia, bo jest nam znane. I nagle to, co było stałe, zaczyna pękać. Ktoś odchodzi, projekt się kończy, plan przestaje mieć sens. I wtedy pojawia się pytanie, dlaczego akurat teraz, dlaczego ja? Jednak odpowiedź, choć trudna, jest prosta, bo już nie możesz wzrastać tam, gdzie twoja dusza się kurczy. Z perspektywy psychologii duchowości taki moment jest początkiem oczyszczania. Człowiek zostaje oderwany od tego, co go blokowało, nawet jeśli boleśnie. To jak chirurgiczne cięcie. Nikt go nie chce, ale czasem jest konieczne, by uratować życie wewnętrzne. Bóg usuwa to, co zabiera ci pokój, nawet jeśli ty wciąż próbujesz to utrzymać. Najczęściej dzieje się to w sposób, który wydaje się chaosem. Plany nagle się rozpadają, ludzie zmieniają postawy, sytuacje obracają się przeciwko tobie. Ale tak naprawdę to nie chaos, to porządkowanie. Bóg nie burzy bez celu, On usuwa cegły, z których nie da się już budować. A choć widzisz jedynie gruzy, On widzi przestrzeń, którą w końcu będzie można odbudować na nowo. Ten etap jest trudny, bo wymaga zgody na utratę, wymaga zaufania, że coś, co znika, naprawdę przestało być dla ciebie dobre. I choć często protestujesz, bo serce trzyma się znanego, Bóg wie, że nie możesz wejść w nowy etap życia, dopóki wciąż nosisz w sobie stare ciężary. To właśnie tutaj pojawia się pierwszy widoczny znak Jego prowadzenia. Coś zostaje zabrane, abyś mógł zostać uzdrowiony. To pozbawia cię komfortu, ale daje przestrzeń. To rani, ale uwalnia. To niszczy to, co powierzchowne, aby dotrzeć do tego, co prawdziwe. A kiedy zaczynasz akceptować, że ta utrata jest częścią procesu, twoje serce otwiera się na kolejny znak, subtelny, ale potężny. Pojawia się wewnętrzny niepokój, który zaczyna popychać cię dalej. Kiedy to, co osłabiało twoje serce, zaczyna znikać, pojawia się następny etap. Moment, który wielu ludzi źle interpretuje. Mimo że twoje życie staje się lżejsze w pewnych obszarach, zaczynasz odczuwać wewnętrzny niepokój, jakby coś w tobie zostało obudzone. Nie zawsze jest to ból, czasem bardziej wrażliwość, napięcie, wrażenie, że już nie możesz wrócić do tego, co było. Ten stan jest jednym z najbardziej charakterystycznych znaków, że Bóg aktywnie działa w twoim życiu. Ten niepokój nie jest przypadkowy. To głos, który mówi, to już nie jest twoje miejsce. Może pojawić się w codziennych sytuacjach, w pracy, która przestała cię cieszyć, w rozmowach, które nagle zaczynają brzmieć obco, w myślach, które nie dają ci spokoju. Czujesz, że coś się kończy, nawet jeśli zewnętrznie nic się jeszcze nie zmieniło.
I choć próbujesz wrócić do starego rytmu, twoje serce już tego nie potrafi. Z perspektywy psychologii duchowości ten niepokój jest początkiem przebudzenia świadomości. Gdy człowiek psychicznie dojrzewa, nie może dłużej tolerować środowisk i sytuacji, które go ograniczają. Wewnętrzny świat zaczyna reagować szybciej niż rzeczywistość zewnętrzna. To dlatego możesz czuć się nieswojo, nawet jeśli wszystko wygląda jak dawniej. To twoja dusza jest pierwsza, która wie, że nadszedł czas ruchu. W perspektywie duchowej jest to delikatny sposób, w jaki Bóg zaczyna przesuwać cię na nową drogę. On rzadko działa poprzez nagłe objawienia. Najczęściej prowadzi przez intuicję, przez szept, przez wewnętrzny impuls. Ten niepokój jest zaproszeniem. Bóg mówi: nie zatrzymuj się tutaj, to miejsce jest zbyt małe dla tego, kim się stajesz. W wielu momentach próbujesz zagłuszyć to uczucie, rozrywkami, obowiązkami, codziennością, ale ono wraca, wraca, bo jest prawdziwe. Wraca, bo prowadzi cię w stronę zmian, nawet jeśli jeszcze nie widzisz, dokąd one prowadzą. To nie jest kara za brak stabilności, tylko sygnał, że stare struktury już nie udźwigną twojego przyszłego życia. Najtrudniejsze w tym etapie jest to, że nie masz jeszcze konkretnej wizji kierunku. Czujesz jedynie, że nie możesz już zostać tu, gdzie jesteś. I właśnie tutaj ujawnia się Boża mądrość. Pozwala ci poczuć dyskomfort na tyle silny, byś zaczął szukać, ale nie tak bolesny, byś się poddał. To wewnętrzne poruszenie staje się paliwem dla kolejnych kroków. A kiedy niepokój zaczyna wypierać stagnację, dzieje się coś niezwykle ważnego. Okoliczności wokół ciebie zaczynają się zmieniać. I wtedy pojawia się kolejny znak. Drzwi, które nagle się zamykają, nie po to, by cię zranić, ale by cię ochronić. Kiedy wewnętrzny niepokój zaczyna popychać cię do ruchu, życie często reaguje szybciej niż się spodziewasz. Nagle pojawiają się sytuacje, które wydają się niesprawiedliwe. Szanse, na które liczyłeś, rozpadają się w ostatniej chwili. Ludzie, którym ufałeś, wycofują swoje wsparcie. Projekty, które miały być twoją przyszłością, przestają istnieć. Na początku wydaje się to ciosem, myślisz, dlaczego wszystko się zamyka, skoro próbuję iść naprzód? Jednak właśnie w takich chwilach Bóg często chroni cię najintensywniej. Z duchowej perspektywy zamknięte drzwi są jednym z najczystszych przejawów Bożej troski. Bóg nie pozwala ci wejść w przestrzeń, która mogłaby cię zranić lub zatrzymać w miejscu, które nie jest przeznaczone dla twojego serca. Czasem to, co wygląda jak porażka, jest tak naprawdę dopowiedzeniem: to nie jest dla ciebie, idź dalej.
Problem w tym, że człowiek widzi tylko utratę, nie widzi niewidzialnej ochrony, jaka się za nią kryje. W psychologii duchowości ten moment bywa nazywany świętą frustracją. To uczucie, gdy coś powinno zadziałać, ale nie działa, gdy dajesz z siebie wszystko, a drzwi mimo to pozostają zamknięte. Święta frustracja nie jest karą, jest narzędziem prowadzenia. Uczy pokory, zaufania i umiejętności odpuszczania. Pokazuje, że nie każda droga, którą potrafisz sobie wyobrazić, jest drogą, po której masz iść. Najważniejsze to zrozumieć, że Bóg nie zamyka drzwi bez powodu. Czasem chroni cię przed relacją, która w przyszłości złamałaby ci serce. Czasem przed pracą, która wypaliłaby twoje zdrowie. Czasem przed decyzją, która wygląda dobrze dziś, ale za kilka lat przyniosłaby ciężar, którego nie udźwignąłbyś. Kiedy zamknięte drzwi bolą, to dlatego, że wciąż patrzysz na nie jak na stratę, a nie jak na tarczę. Ten etap bywa jednym z najtrudniejszych, bo łączy w sobie dwa sprzeczne uczucia – nadzieję i rozczarowanie. Człowiek próbuje zrozumieć, dlaczego Bóg nie pozwala mu iść tam, gdzie tak bardzo chce. Ale prawda jest taka, że On widzi więcej. Widzi to, czego ty nie widzisz. Konsekwencje, pułapki, cienie, które kryją się za pozornymi okazjami. I dopiero z czasem odkrywasz, że te zamknięte drzwi były początkiem nowej ścieżki, że gdyby jedno z nich się otworzyło, nie znalazłbyś odwagi, by szukać innej drogi. A właśnie wtedy, gdy zaczynasz powoli akceptować to, co się zamknęło, wydarza się coś niezwykłego. W twoim życiu pojawia się wsparcie, którego się nie spodziewałeś. Czwarty znak, który Bóg daje, by powiedzieć: nie idziesz sam. Kiedy wydaje ci się, że kolejne drzwi zamykają się bez końca, a twoje plany rozpadają się na kawałki, Bóg zaczyna działać w sposób, którego często nie potrafimy od razu dostrzec. Właśnie wtedy, gdy czujesz, że twoja siła zaczyna się wyczerpywać, zaczynają pojawiać się małe, subtelne formy wsparcia. Takie, które nie krzyczą, nie narzucają się, ale pojawiają się dokładnie w tym momencie, kiedy są najbardziej potrzebne. To wsparcie może przybrać różne formy. Czasem jest to jeden człowiek, który pojawia się w twoim życiu na chwilę, ale mówi słowa, które zmieniają coś w twoim sercu. Czasem jest to zdanie przeczytane przypadkiem w książce, która leżała na półce od lat. Czasem to nagranie, które włączy się przypadkiem, a jednak odpowiada na pytanie, które od dawna nosiłeś w sobie. Innym razem jest to jedynie odczucie, jakby niewidzialna dłoń położyła się na twoim ramieniu i szeptała: jeszcze trochę, nie poddawaj się.
W duchowej perspektywie takie momenty to nie zbiegi okoliczności. To synchroniczności, subtelne wiadomości, przez które Bóg przypomina ci, że widzi każdy twój krok. Że choć nie usuwa ciężaru całkowicie, to daje ci siłę, by go nieść. Psychologia duchowości mówi, że człowiek w stanach głębokiego kryzysu staje się bardziej wrażliwy na znaki, symbole i niewypowiedziane wskazówki. I właśnie przez tę wrażliwość zaczynasz dostrzegać rzeczy, które wcześniej mijałeś obojętnie. Wsparcie, które pojawia się znikąd, często ma jedną wspólną cechę. Jest dokładnie tym, czego potrzebujesz, zanim zdążysz to nazwać. Bóg nie zawsze usuwa przeszkody, ale zawsze daje impulsy, które pomagają zrobić kolejny krok. To może być nowa osoba, ale może to być również decyzja, która nagle staje się łatwiejsza. Emocja, która wreszcie puszcza. Ciężar, który cichnie choćby na chwilę. To są te momenty, które sprawiają, że choć droga nadal jest trudna, nie jest już samotna. Warto zwrócić uwagę, że wsparcie nie zawsze wygląda tak, jak to sobie wyobrażasz. Czasem to nie jest rozwiązanie problemu, lecz czyjaś obecność. Nie jest to odpowiedź na wszystkie twoje pytania, ale świadomość, że ktoś jeszcze wierzy, że dasz radę. Tak często mylimy Boże wsparcie z natychmiastową ulgą. Tymczasem On działa jak przewodnik, który podaje ci latarnię, ale nie biegnie za ciebie. Ten etap jest wyjątkowy, bo zaczynasz dostrzegać, że nawet w trudnym czasie istnieją chwile światła. I to światło nie pojawia się przypadkiem. Im bardziej jesteś uważny, tym wyraźniej widzisz, jak Bóg towarzyszy ci w najmniejszych szczegółach. A kiedy zaczynasz te drobne cuda zauważać, rośnie w tobie coś jeszcze większego. Spokój, siła i dojrzałość, które stają się ostatnim, najgłębszym znakiem Bożego działania. To prowadzi nas do finału, momentu, w którym twoje serce staje się inne niż było na początku tego trudnego okresu. Kiedy zaczynasz zauważać małe, niespodziewane formy wsparcia, w twoim wnętrzu zachodzi coś cichego, ale niezwykle głębokiego. Już nie reagujesz tak, jak reagowałeś na początku trudnego okresu. Lęk nie ma już takiej mocy, a chaos nie wydaje się tak przerażający. To właśnie ten moment, w którym pojawia się ostatni, najbardziej wymowny znak, że Bóg prowadził cię przez cały ten czas. Twoje serce staje się silniejsze, spokojniejsze i bardziej dojrzałe. To nie jest siła, którą inni widzą na pierwszy rzut oka. To siła, którą czujesz dopiero wtedy, gdy nadchodzi kolejna trudność. A ty zauważasz, że już nie cała twoja dusza się trzęsie. Jest w tobie coś stałego, coś stabilnego, coś, co nie istniało wcześniej. To właśnie efekt przejścia przez drogę pełną znaków, które Bóg stawiał przed tobą, nawet jeśli w danym momencie wydawały się niezrozumiałe.
Zaczynasz dostrzegać, że to, co wcześniej cię złamało, dziś już nie ma tej samej mocy. Słowa, które kiedyś raniły, nie trafiają tak głęboko. Sytuacje, które kiedyś wprowadzały cię w panikę, teraz są tylko wyzwaniami, które potrafisz udźwignąć. To nie dlatego, że życie stało się łatwiejsze, ale dlatego, że ty stałeś się inny, bardziej świadomy swoich granic, silniejszy dzięki temu, co przeżyłeś i spokojniejszy, bo wiesz, że nie idziesz przez tę drogę sam. Psychologia duchowości mówi, że prawdziwa transformacja nie polega na usunięciu bólu, ale na zdolności przekształcenia go w mądrość. I to właśnie dzieje się na tym etapie. Ból, który kiedyś wydawał ci się końcem, staje się fundamentem, na którym budujesz nową wersję siebie, bardziej autentyczną, mniej zależną od ocen, bardziej otwartą na to, co naprawdę ważne. W perspektywie duchowej to dojrzewanie serca jest dowodem, że Bóg prowadził cię przez trudny czas nie po to, by cię osłabić, ale by przygotować do większych zadań, do głębszej miłości, do bardziej świadomego życia, do relacji, które będą oparte na prawdzie, a nie na lęku, do decyzji, które płyną z odwagi, a nie z potrzeby akceptacji. Najpiękniejsze w tym ostatnim znaku jest to, że nikt nie może ci go odebrać. Możesz stracić ludzi, sytuacje, możliwości, ale tej wewnętrznej przemiany nie zabierze ci nikt. To dowód tego, jak bardzo dorosła twoja dusza, jak bardzo rozwinęła się twoja wiara, jak bardzo stałeś się kimś, kto potrafi spojrzeć na życie z głębszą perspektywą. I choć być może wciąż nie widzisz całej drogi przed sobą, już wiesz jedno. Jeśli Bóg prowadzi cię przez trudny czas, to zawsze po to, byś wyszedł z niego silniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Ten spokój, który teraz nosisz, jest największym świadectwem Jego obecności.